Dzisiaj browar, którego bardzo dawno u mnie nie było, którego dawno nie piłem. Postanowiłem sobie przypomnieć o ich piwach. Browar Zakładowy. Zaczynamy. Browar Zakładowy wypuścił 4 nowe piwa już jakiś czas temu, pod koniec kwietnia, ale ostatnio właśnie wpadły mi w oko w sklepie, stwierdziłem, a kupię i sprawdzę. Dlaczego są 3? Dlatego, że jeden z nich to było jakieś piwo z owocami, wycieczka na balkon. <laughs> Bardzo fajna nazwa, natomiast no, ja do końca nie jestem zainteresowany takimi klimatami, jakie to piwo reprezentowało. Dlatego wziąłem 3 pozostałe, a 3 pozostałe to ipki, więc akurat bardzo fajnie się zgrało w tytuł odcinka 3 razy IPA z browaru zakładowego. Co my tu mamy? Pierwsze piwo idzie nowe. Hazy IPA Sabro and HBC 472. Czyli chmiel eksperymentalny. Zainteresowałem się, co to jest za chmiel i okazało się, że jest to chmiel, który daje nuty kokosowo-dębowe, czy też drewniane. To jest ten chmiel, o którym już się jakiś czas temu mówiło. Chmiel, który ma wnosić aromat kojarzący się z leżakowaniem piwa w beczce. Także bardzo jestem ciekaw, jak ten chmiel się zachowa w piwie, co on tutaj wniesie. Jeszcze w połączeniu z Sabro, no to rzeczywiście może być efekt takiej beczki po bourbonie, czyli kokos, trochę drewniane nuty. No ciekawie, ciekawie to brzmi. Także od tego piwa sobie zaczniemy. Następne piwo to Nówka Funkiel Hazy West Coast IPA, czyli styl piwa, który też gdzieś tam, czy tam hybryda stylów piwa, z którym ja sobie wiążę bardzo duże nadzieje, bo właśnie tak jak lubię Hazy IPA, tak nie do końca trafiają do mnie te słodkie wersje, czyli takie jak jest to piwo bardzo słodkie, nie ma w ogóle goryczki, no to dla mnie nie do końca jest to fajne IPA. Natomiast właśnie ta hybryda, czyli połączenie hazy, tej soczkowatości tego Vermonta, czy tam New Englanda z West Coastem, czyli z goryczką, może być dla mnie naprawdę bardzo fajnym stylem piwa. Parę Hazy West Coastów już piłem, różnie z nimi bywało, ale no jest tutaj potencjał w tym stylu, także też bardzo ciekawe. No i na koniec sobie zostawiamy Kino Kosmos Hazy Double IPA. No chyba z tym piwem nie wiąże się żadna ciekawostka, więc podejrzewam, że to będzie po prostu zwykła ipka, ale do tego zaraz dojdziemy. Zacznijmy od tego najciekawszego. Hazy IPA Sabro i HBC 472. Piwo niepasteryzowane, niefiltrowane, ekstrakt 16%, wagowo, alkohol 6,4.
Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki pszenne, płatki ryżowe, chmiel, drożdże. Przechowywać w chłodnym, zacienionym miejscu. Producent browar zakładowy Bartłomiej Czarnomski, Poniatowa. Browar zakładowy to jest browar z Poniatowej, to jest Lubelszczyzna. Głównym piwowarem browaru jest Michał Pater. No i cóż tu jeszcze mamy? Numer warki 1, 24 września 2020. Otwieramy. Piwo dość ładnie zmętnione, takie, bym powiedział, mocno zamglone. No coś tam prześwituje, także nie jest błotniste, ale jest mocno zamglone. Piana, no taka dosyć wysoka i taka dosyć średnio pęcherzykowa. Tak jakby to piwo było troszeczkę może za mocno wysycone. No i druga rzecz, ta barwa jest taka przygaszona trochę. Ona nie jest do końca taka świetlista, nie jest taka soczkowa, taka trochę bura. Wchodzi troszeczkę w taki odcień szarości. No, może to świadczyć o delikatnym utlenieniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Myślę, że lekkie utlenienie jest rzeczywiście, bo ten aromat jest taki herbaciany trochę, trochę słodowy, ale dla mnie wiodącą nutą jest taka nuta herbaty. Taka herbata sypana, jeszcze nie zaparzona, tylko tak jakby się otworzyło pudełko z herbatą. To jest tego typu zapach. On mi często się pojawia i często mi się kojarzy właśnie już z takim trochę utlenionym chmielem. On jest taki zielony dosyć właśnie, taki herbaciany, taki kurde trochę, może trawiasty to nie do końca dobre skojarzenie, bardziej takie właśnie siano, już taka wysuszona trawa. No próbuję się doszukać tutaj tej dębiny, tego kokosa, ale no nie za bardzo mogę. Może jakieś takie drewniane nuty, no ale to też by było takie zielone, takie świeże drewno. Ale nie jest to takie drewno właśnie typowo beczkowe, że no, efektu leżakowania w beczce tutaj absolutnie nie czuję. Kokos nie za bardzo. No nic, spróbujmy. Tak jak mi się wydawało, jest troszeczkę, może nie przegazowane, ale jest trochę za mocno wysycone. Piwo się spienia w ustach. To nie jest do końca fajne, no chyba że pijemy jakiegoś Weizena albo grodziskie. W IPach raczej wolałbym tą gładkość. Tutaj trochę tej gładkości brakuje.
No w smaku ono też jest takie właśnie herbaciane, takie trochę ziemiste, trochę trawiaste, trochę ściągająca ta goryczka, która jest, ale właśnie też pod postacią herbaty, takiej taninowej herbaty, no. Takich tanin herbacianych, o. Piwo nie jest super świeże, ale nie jest jakieś stare, no bo przecież to jest, nawet nie minął raptem miesiąc od premiery. Data jest 24 września, więc no podejrzewam, że myślę, że wcześniej niż w kwietniu raczej nie było butelkowane. No nie wiem. Ale jest troszeczkę to, jest to piwo trochę utlenione. Takie mam wrażenie, że tutaj jakby ten aromat i ten smak chmielowy jest skasowany trochę przez to utlenienie. Takie mam wrażenie. To nie jest jakieś turbo, to nie idzie w jakiś karbel, nie idzie w jakiś miód, karton. Nie, to jest po prostu już takie utlenienie, które jest zauważalne i które zauważalnie wpływa na jakość piwa, na jakość chmielu, znaczy aromatów i smaków odchmielowych. No cóż, no nie mogę ukrywać, nie będę ukrywał, to piwo jest rozczarowanie, no bo byłem bardzo ciekaw tego chmielu eksperymentalnego. No chmiel Sabro też już tutaj mocno z buta się wdarł do rzeczywistości kraftowej, no ale jednak tutaj coś nie pykło, niestety. Mam nadzieję, że lepiej będzie w kolejnym piwie. Także zaraz się za nie zabieramy. Nówka Funkiel Hazy West Coast IPA. Ekstrakt 16, alkohol 6,6. Skład: woda, słód jęczmienny, płatki pszenne, płatki ryżowe, chmiel, drożdże. Tutaj nie mamy podanych odmian chmielu. Numer warki 1, termin przydatności 27 października 2020. Tutaj też jest, więc wychodzi na to, że to idzie nowe. Ono chyba miało premierę trochę wcześniej. Wydaje mi się, że mogło być rozlewane 24 marca. No więc ma już ponad miesiąc. No ale termin przydatności ma do września 24, także jest na początku swojej drogi, można by powiedzieć. Te dwa piwa, Nówka Funkiel i Kino Kosmos, chyba się pojawiły później. Nie jestem do końca pewien. No ale w każdym razie no, jest to kwestia ostatniego miesiąca. No to co? Testujemy.
No, tutaj już, słuchajcie, barwa jest zupełnie inna, w sensie <laughs> podobna, tylko że chodzi mi właśnie o to, o czym mówiłem przy poprzednim piwie. Tutaj jest taki błysk w tej barwie, ona jest taka właśnie, no, jak to można powiedzieć, iskrząca, taka no soczysta, taka, no nie jest przełamana taką szarzyzną, jest bardzo ładnie, równomiernie zmętniona, niebłotnista, bardzo ładny taki żółty, intensywnie żółty kolor. To wygląda fajnie i piana też jest trochę niższa, też troszkę drobniejsza, jeśli chodzi o pęcherzyki, także tutaj no widać, że w tym piwie coś niedobrego się wydarzyło. Przy rozlewie może jakieś utlenienie weszło, no trudno mi tutaj jakby teraz strzelać, natomiast widać, że no, różnica jest zauważalna, już nawet na pierwszy rzut oka, a zobaczymy zaraz aromat i smak. Tutaj taki jest ten aromat też nieoczywisty, bym powiedział. Taki orzechowy. Kojarzy mi się z orzechami. Włoskimi chyba. One są takie cierpkie, nie? Może laskowe trochę. Aczkolwiek nie Nutella, tylko właśnie tak bardziej orzech, nie? Taki bardziej zielony, taki bardziej świeży orzech. Także tu może być na przykład ten Sabro też użyty. Chociaż podejrzewam, żeby się browar pochwalił, gdyby użył Sabro, bo to jest dosyć przyciągający teraz obecnie taki no chmiel popularny i dosyć wzbudzający zainteresowanie. No nie jest to aromat ani owocowy, ani żywiczny. Raczej taki właśnie też zielony. No kojarzy mi się z tymi orzechami, no. Może bardziej łupina nawet od orzecha, nie? Łupina od orzecha włoskiego, ta zielona taka. No dziwny, dziwny aromat trochę. Spróbujmy. No nie jest źle w smaku. To piwo nie wydaje się ciężkie. Bałem się po tym aromacie, że ono będzie takie przyciężkie. Jest takie trochę cytrusowe delikatnie w smaku. Takie trochę kwaskowe wręcz. O, nawet teraz mi w aromacie się pojawia taki troszeczkę owocowy, lekki cytrus. Jest dość gładkie, dość wytrawne. Goryczka też jest zaznaczona. Znaczy zaznaczona, no w West Coastie to ona powinna być bardzo mocna, a właśnie nie jest mocna, jest zaznaczona, jest też trochę taka cierpka. Zostawia takie na podniebieniu szorstkie odczucie. Smaczne jest to piwo, natomiast nie jest to West Coast moich snów, umówmy się. Jednak trochę mi tutaj brakuje. Brakuje mi przede wszystkim aromatu.
Bo smak jest w miarę ok, chociaż mógłby być jeszcze taki bardziej crispy, taki bardziej wytrawny, bardziej rześki. Jak na West Coasta to trochę jest takie przyciężkie to piwo. No i goryczka też muszę się czepić, bo w West Coastie ona powinna być po prostu bardzo mocna. Najlepiej jak ona wchodzi od razu bardzo mocno taką goryczą odkładającą się tu z tyłu gardła i nawet może trzymać jeszcze. A nawet może zalegać trochę, ale nie powinna ściągać, nie powinna być taka cierpka. A tutaj ta goryczka jest właśnie taka, nie przychodzi nagle, ona przyszła dopiero po czasie i właśnie przyszła taka bardziej męcząca nawet niż zalegająca, bo ona właśnie jest zalegająca, ale też taka drażniąca, taka cierpka, taninowa. Podsumuję tak, piwo jest ok, piwo jest do wypicia, jest spoko, natomiast na tle innych IPA z naszego rynku kraftowego, no umówmy się, odstaje. Jednak ten etap już mamy trochę za sobą, teraz te IPA są bardziej intensywne, są bardziej dopracowane i w zasadzie browary już nie za bardzo mogą sobie pozwolić na wpadkę w tym gatunku i po prostu każde IPA musi po prostu być doskonałe, musi być dobrze zrobione, musi bardzo intensywnie pachnieć chmielem, musi bardzo intensywnie smakować. No tutaj tej intensywności, tych doznań mi trochę brakuje. No jest spoko piwo do picia, ale no raczej jest trochę takim piwem, bym powiedział, codziennym, takim stołowym, a nie takim piwem, że sobie można naprawdę otworzyć i się zachwycić. Także chcąc doszusować do czołówki polskiego kraftu pod kątem Hazy IPA, no to tutaj jeszcze trochę zakładowemu brakuje. No i przechodzimy do ostatniego piwa, Hazy Double IPA, Kino Kosmos, ekstrakt 18, alkohol 7,4%, woda, słód jęczmienny, płatki pszenne, płatki ryżowe, chmiel, drożdże. To jest chyba standardowy opis składu. Warka numer 1, 15 października 2020, termin przydatności. Jest to IPA podwójna, także powinno być trochę bardziej słodko, trochę bardziej ciężko. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. No, tutaj też barwa jest ok. No, tak samo. Piwo jest zmętnione równomiernie, nie błotniste, dobrze zamglone, tak jak powinno być. Piana też niewysoka, wysycenie moim zdaniem ok, no bo te pęcherzyki też są takie średniej grubości, więc jest w porządku. No i tutaj mamy zapach.
Tu jest ewidentny zapach chmielowy, owocowy, owoców tropikalnych. Bardzo słodki, taki... Co to za owoc może być? Taki słodki owoc tropikalny. No nie wiem, konkretnego owocu sobie tutaj nie uzmysłowię, natomiast pachnie przyjemnie. Pachnie słodkim owocem, także okej, podoba mi się. Jednak wysycenie jest troszkę za wysokie. Nieznacznie, ale jednak już się przyzwyczaiłem do IPA takich naprawdę nisko wysyconych. No więc może się nie będę czepiał. Jest w normie, aczkolwiek dla mnie trochę za wysokie. Tutaj w smaku jest bardzo chmielowo. I w sumie obawiałem się, czy będzie, skoro w tych ta chmielowość trochę zaniknęła. Tutaj mamy podwójne IPA, ale jednak tutaj czuć ten chmiel. Taki właśnie słodko-kwaśny, słodko-kwaskowy, czyli taki trochę słodkie owoce tropikalne, trochę kwaśne owoce tropikalne, ale raczej tropiki, a nie cytrusy. Fajna jest baza słodowa, tak podbija tą słodycz, ale nie za bardzo, to znaczy ona jest, ale jest neutralizowana przez chmiel. I to jest właśnie to, o co chodzi w IPA i w Double IPA. Właściwie głównie w Double IPA, żeby ta słodycz była, żeby to piwo sprawiało wrażenie takiego likieru, takie, żeby ono, może nie likieru, ale tak, żeby było takie trochę gęste, słodkawe, ale natychmiastowo przełamane chmielem, czyli właśnie też takiego, ma być takim likierem chmielowym, nie? Tak, ja sobie tak wyobrażam dobre double IPA, gdzie czuć pełnię, czuć słodycz, czuć chmielowość i ta słodycz jest tą chmielowością bardzo fajnie tak wyrównywana. I mamy trochę goryczki, trochę kwaskowości takiej cytrusowej od chmielu. Także tutaj to wszystko działa. Przyjemne. Finish też fajny, goryczkowy, chmielowy. Tu jest ewidentnie chmielowy finish. Aż nawet przez chwilę myślałem, czy nie lekko drapiący, czy nie lekko szczypiący, gryzący właściwie. Granulatowy, ale chyba nie. Jest po prostu mocno chmielowy. Czuć ten chmiel dosyć wyraźnie. No zdecydowanie najlepsze piwo tego zestawienia. Także tutaj jeśli chodzi o Hazy Double IPA, to no, nie można się przyczepić. Może nie jest to jakieś wybitne Double IPA, może nie jest to jakiś tam top level, ale jest porządne, jest w porządku, fajnie się pije, jest wyraźnie chmielowe, fajnie goryczkowe, ładnie pachnie, jest ok. West Coast IPA na drugim miejscu, natomiast no, jeśli chodzi o Idzie nowe, no to niestety tutaj nie poszło. Jest to najsłabsze piwo, ale tutaj jest jakieś utlenienie się tutaj pojawiło. To, tak obstawiam, że to jest wina. Nie wiem, może kwestia butelki, może kwestia terminu, chociaż no tak jak mówię, termin jest dosyć, dosyć świeży, więc myślę, że coś nie pykło przy rozlewie, no ale to jest moja tylko teoria. Także feedback do browaru ode mnie, żeby sobie sprawdzili to piwo, jeżeli jeszcze gdzieś mają na magazynie. No bo tak jak mówię, ono jest trochę przygaszone po prostu, ogólnie. To jest taka ogólne określenie, bo i ten kolor jest przygaszony, i ta piana jest taka <clears throat> nie za fajna i troszeczkę przegazowany mi się wydaje. No i ten aromat właśnie też jest taki herbaciano-trawiasty. Także, no cóż, generalnie no trochę rozczarowanie. Myślałem, że te piwa będą dużo lepsze. Obroniło się tylko jedno tak naprawdę. Hazy Double IPA. No ale cóż, no nie zawsze się wygrywa. Także czekamy na kolejne próby, na kolejne warki, na kolejne nowości z browaru zakładowego. Trzymam kciuki i no i będę pewnie za jakiś czas sięgał po te piwa, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. No generalnie moje wrażenia z zakładowym są takie, że rzadko piję, dlatego chyba nawet zakładowego możliwe, że nigdy nie było na blogu, a może jeśli był, to dawno temu, bo ja zakładowego głównie piję w pubie i rzadko mi się zdarza kupować butelki. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem dlaczego tak jest. Może się tam kiedyś zraziłem, raz czy dwa, że to nie było to samo, ale generalnie jak jest zakładowy w pubie, to staram się próbować ich piwa, natomiast w sklepie już jakoś mi trudniej to wychodzi. No, w sumie fajnie byłoby trafić gdzieś na te piwa z kranu. Dajcie znać, jeżeli piliście je, bo one już jakiś czas temu się pojawiły na rynku, więc od jakiegoś czasu już są na rynku. Dajcie znać, czy je piliście, jakie mieliście wrażenia. No bo może tu jest też kwestia różnicy między butelką a beczką. Może Wam się udało dostać w sklepie któreś z tych piw nalewane z beczki do butelki PET. A może się jeszcze załapaliście przed pandemią? Nie, to nie było takiej możliwości. No, dajcie znać, bo jestem ciekaw, czy na przykład to piwo mieliście w lepszej formie, bo być może to jest kwestia gdzieś nierówności pasteryzacji albo nierówności butelek. Gdzieś tam jedne są lepsze, inne są gorsze, gorsze są tańsze, lepsze są droższe. No nie wiem, nie chcę gdybać, ale jestem ciekaw waszych doświadczeń, waszych opinii, więc dajcie znać, jak się zapatrujecie na te piwa. No ciekaw jestem, czy jest różnica między kegiem a butelką w tych przypadkach.
No, dobra, bo już się rozgadałem, a test się zakończył, także dzięki wielkie za uwagę i zapraszam do subskrybowania. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. No i co, widzimy się w kolejnych nagraniach. Miłego dnia, trzymajcie się tam na kwarantannie.